Witam wszystkie dzieci, mówi Batman. Dzisiaj pokażę wam, jak myć ręce. Przede wszystkim nie myjemy rękawiczek. Ale ja jestem Batmanem i ja muszę to zrobić w rękawiczkach, bo ja nie mogę ich ściągnąć po prostu. To ta, tak mój strój wygląda. Pamiętajcie, ściągamy rękawiczki i myjemy ręce. Najpierw ja mam tutaj miskę z wodą. Najpierw trzeba zwilżyć ręce ciepłą wodą. O, mamy zwilżone ręce. Nie myjemy rękawiczek. Dobrze. I nakładamy mydło. Płynie zagłębienie. Czyli tutaj, o, nakładamy w zagłębienie. Mamy mydło, mamy. I teraz uwaga, namydlić obie wewnętrzne powierzchnie dłoni trzeba. Spleść palce, o tak. O. I namydlić je. Dobrze. Teraz namydlić trzeba kciuk jednej dłoni. Nie myjemy w rękawiczkach. Kciuk drugiej dłoni. I na zmianę tak robimy. Jeden kciuk, drugi kciuk, bardzo dobrze. I teraz trzeba mało mydła. Ja jeszcze więcej mydła potrzebuję. Namydlić wie, wierzch jednej dłoni wnętrzem drugiej dłoni i na przemian. Czyli tak i tak, o, o, tak robimy, tak, o. I teraz trzeba mało mydła, mam jeszcze mydła. Namydlić oba nadgarstki. No to robimy, tak. Mało mydła, więcej mydła i drugi nadgarstek, proszę bardzo. I teraz trzeba spłukać starannie to. O matko. Bez rękawiczek, pamiętajcie. Co to będzie teraz? Kiedy ja to wysuszę? O, dobrze. I co? Całkowity czas trzydzieści sekund. Dziękuję, Batman z Ligi Superbohaterów. Masakra jakaś. Jezu, jaki burdel, jak ja to wszystko ten posprzątam, masakra. O Jezu, to się nagrywa jeszcze.